Dzień dobry, uwielbiam nowe ogłowie, bo szlufki są takie miętkie, a nie czekaj, nie są.
Możesz powiedzieć, co robimy? Czekaj, bo to jest nadal krzywo ten nachrapnik.
To zaraz poprawię, spokojnie. Po kolei. Najpierw, żeby mi to nie zjechało.
O i wiecie co? Nie lubię takich wodzy, bo one się ślizgają i dźwięczą.
I są... I one...
O nie, wąsa może ciągnąć. I w ogóle one są dobrze za... Nie no, chyba tak.
Znaczy...
No dobra, no.
One są takie mało mniej precyzyjne.
Kontynuuj. Popręg?
Nachrapniki luźniutko zapiłam, tak o tyle o ile.
Wspaniale. No, dobrze.
Bo w sumie nie potrzebuję, bo nie będziemy jakieś nie wiadomo czego robić, żebym ja musiała ją na ryju piłować czy coś, bo tak nie robimy.
Tak. Nie, nie będziemy. Dobra.
Tak?
Jedziemy w teren na Eście. Właścicielka jest na urlopie i dlatego w ramach ruchu dla Esty jedziemy sobie w przytulny...
To się będzie przyszło.
Co to jest?
To jest szlufka od tego.
Jedziemy sobie w krótki terenik, także no, dobra, zaczynamy. Bierz konia, ja otwieram bramki i zrobię cięcie na razie.
Poczekaj, gdzie mam... A, z prawej mi się...
Chwila, moment, telefon muszę wziąć. Idź. Luna, idę.
Bardziej?
Tam?
Podepnę i teraz jedną chwileczkę.
No.
I patrz, jak nie ufasz koniowi, którym podpinasz, to łapiesz z drugiej strony za wodzę. I ją trzymasz na delikatnym kontakcie.
A. Come, Luna. Come, Luna, come. Come mit. Come, Luna, come. Come. Luna nie chce iść. Come, Luna.
Chodź, Luna. Idziemy.
Come mit. Fine, come. Super.
Luna się zamyśliła.
Come weiter, come. Super koń. Chodź. Weiter. Musisz się przewrócić. Tak jest. Kochane maleństwo. Zaraz dostaniesz rzodkiewkę, no. Super. No super. Jak coś, to ci pomogę, nie? Bo nie wiem, czy się nie będzie wiercić. Super. Sprawdzić popręg? Że Esta, jestem tutaj jak coś. Nie przestrasz się.
Sprawdź na klacie, że z boku jest luźno.
No, ręka wchodzi ciasno.
Tak
Zobacz, jak jest z boku i najwyżej w trakcie podepniesz, nie?
no.
Albo ja zsiądę i ci podepnę, jak będzie trzeba. Spokojnie. Pamiętaj, że ona nie chodzi western, tylko w klasycznym, nie? Okej, możesz jechać.
I to się pierwsze?
A wiesz co, ona idź i ona chyba zwykle pierwsza idzie. No, więc to jest Estiada.
Ale
<laughs> Esta jest, znacie Estę z filmików. Tak jak wspomniałam, jej właścicielka, co ty robisz?
Nie,
Jej właścicielka jest na urlopie. Ja nie wiem, czy ona to zna z ziemi, z konia, wiesz?
nie no, na pewno jak to nie facet nie idzie, to zrobi takie rzeczy.
Także ona ceni sobie, jak jej koń trochę pochodzi. Dlatego wzięliśmy ją dzisiaj na terenik taki wieczorny. Right. I mamy co prawda trochę komarów. Spsikałyśmy się, ale może będzie dobrze. Zobaczymy.
Nie, drugie muszę jeszcze zrobić.
A.
Jeszcze nie ten sposób.
Szwester, może ja zsiądę i ci pomogę po prostu.
No dobrze.
Uuu.
To trzeba prawą do dołu dociągnąć, bo nie wskoczyła, wiesz, do końca.
Nie, no jest, skoczyła do końca.
A, okej, sorry.
Esti. I co, o ile poluzować?
Dwie dziurki w dół zrobiłam.
Okej. Ja wiem, Esta, to jest... O matko!
No.
Dwie dziurki w dół.
Tak.
Jedna, druga. Nie kopnij mnie, laska, tą nóżką. Dobra, poszło.
Dzięki. Dziękuję, Szwester.
Proszę bardzo.
Trochę wyszłam z sprawy.
Ups, dobra, jedź. Super koń, Luniaczek grzeczny. Koń funkcyjny to jest właśnie Luniaczek. A więc tak, sytuacja wygląda tak, że Esta ma cały brzuch w komarach. Jest naprawdę porażka, tragedia i w ogóle. Także to będzie raczej szybki teren i nie za długi, ponieważ, oj, no przykra sprawa po prostu, przykra.
No ten psiok jakoś słabo działa.
No.
A ja wiesz, przypnęłam tak mgiełką i wiesz, z bliska, tak wiesz, żeby ją wsiąkło.
A, czyli tak jakby podwójnie.
No, tak porządnie <laughs> chciałam stoczyć. Bo
Czyli musi być beznadziejny psiuks, a Luna ma na brzuchu, nie, czy nie widać stąd?
wiesz co, ja też nie mam dobrego wzroku, tak, ale coś tam się kręci, ale nie widzę, żeby miała obleźnięty.
Nie no, nie przesadzajmy. No to moja chemia jest dużo lepsza. Ja stosuję Efol. Bremsen Blocker.
W ogóle bremzę to tak brzmiało właśnie tak po bandzie.
Bo a Bremsen w ogóle to są hamulce, nie?
Co?
No Bremsen hamować to znaczy.
Bloker hamulców?
Hmm?
Można zginąć.
Bloker hamulców. Z ziołami. Nie, akurat ten sam to jest bez ziół, ale też działa. Dawaj, Luna! Dawaj! Musimy wjechać na jakąś drogę, gdzie jest słońce, to wtedy nie będzie komarów. Mam pomysł.
A no tak, wampiry nie lubią słońca.
No. Owszem.
Nie, no ładnie ona teraz nie miota się z tym wędzidłem, ładnie idzie na luźnej.
No.
Muszę przyznać.
Ale tak jak ona idzie, to czuję takiego młodego konia, który się tu rozgląda, tutaj ten, tu zwalnia, tu przyspiesza.
No bo ona nie ma mięśni grzbietu, ona jeszcze dużo pracy przed nią.
No.
Dlatego fajnie, że teraz sobie pójdzie na taki chilloutowy terenik, gdzie ma... Oj, uważaj na kupy obce.
No wiem, wiem.
Bo będzie mogła sobie kubka.
Sramy tu. Sramy.
Ale stękło. O, jaki klocuch.
Ale bestia.
Ty siedzisz na słoniu, wiedziałaś?
Gdzie ma trąbę?
A taka ciekawostka, wiecie, że wielbłądy robią dużo mniejsze bobki niż konie?
Tak.
Dużo.
Potwierdzam naocznie. Odkurczałam wielbłądów.
Tak, ona pracuje w takim zoo trochę.
Znaczy nie, to jest zoo, tylko po prostu małe.
No tak, no taki ogród zoo. I tam są wielbłądy i ona widziała na własne oczy, że to są bobki mniejsze niż u koni.
Mocnymi rękami widły z bobkiem trzymała.
Ale ładnie, słoneczko. Wow. Zachód słońca. Zachód.
O, i
I idzie. Dawaj, Luniu, ty też chodź. Nic im się nie przejmuj. Trzeba komarów się pozbyć, nie? Tak, komarów trzeba się pozbyć. Dobra, proszę Państwa, misja polega na tym, żeby zerwać gałązkę. Żeby zerwać gałązkę i oczyścić brzuch Esty z komarów, proszę Państwa. Ona musi być wygięta nas od... O, dobra, z drugiej strony. Niżej, niżej, niżej. Dobra, i nie widzę teraz, musisz jechać. Zaraz zobaczymy, czy się udało. <laughs> Ale idziecie, no. Naprzód, marsz! A Luna jak zareagowała, mówi, kurczę, zrobiło się poważnie. Zejść na drugą stronę, to mogę zobaczyć wtedy, bo tak to od tyłu to nic nie widzę. Wiesz co, ma tylko ociupinkę mniej komarów. Cały czas ma całkiem pod brzuchem. Ona ma tak szeroki brzuch, że nie zdołasz tam sięgnąć.
Co ta ciotka robi, nie? No ja się cofnę trochę może.
Dobra.
Ona chyba czai, o co chodzi, nie? Ale pozbyłaś się znacznej ilości, to ci przyznam.
Nie róbcie tego w domu.
Nie róbcie tego w domu, tak.
Za górką to jest tam.
Tak, ale nie jedziemy tam.
Czy wiem, ale tak ogólnie, orientacyjnie.
<laughs> Tak, już uprzedziłam twoje następne pytanie.
Nie no, bo nie chcemy nadrabiać, wiesz, to.
Tak, no. No, więc chciałam powiedzieć to, co powiedziałam, ale się nic nie nagrało, że Esta, odkąd przyjechała, cały rok była walka o życie u niej, bo była bardzo chora i biedna. Miała dużo piachu, przyjechała zapiaszczona, miała kolki i tak dalej, i tak dalej. Więc w jej przypadku mamy taką trochę traumę, że się zawsze stresujemy u niej, bo cały ten czas, który tak naprawdę ona była od początku, no to były kolki jakieś tam inne i wszyscy musieli uważać, wszyscy się niepokoili i czuli taką niepewność, czy z nią wszystko jest git. I to no, po prostu pozostało do tej pory, nie? Że się po prostu na nią tak trochę inaczej patrzy, czy cokolwiek zrobi, to zaraz się myśli, czy nie ma kolki przypadkiem już, czy coś. Tak już niestety jest. Uważaj na tą dziurę, bo tu są właśnie... Dobra, idziesz, no to lecisz. Hop.
Widziałaś? O, to jest aniołek. On
Luna, Luna, zurück. Ja muszę popracować z Luną, bo ona po tej przerwie, ona jest strasznie ciężka. Uważaj. Hop, hop. Und, oh, gut, zurück. Fein, okay. Schritt. Weiter, Schritt. Chcesz smaczka, łobuzie? Za takie ciągnięcie?
Ale widziałaś, jaki to był anioł? To na początku straciła równowagę, nie? Więc jej nie hamowała.
Tak, no zdecydowanie na początku wyleciała, bo ona nie ma mięśni nadal.
No.
Ona nadal musi ćwiczyć nad równowagą i tak dalej, i tak dalej.
Czyli chodzić takie tereniki jak te.
Tak, chodzić takie luźne tereniki, wyrabiać mięśnie. Mięśnie.
Ale widziałaś, jaka ona była grzeczna, ja w ogóle, ona na sam głos to robiła, więc...
No tak, no. Uuu, nie bez... O, jaki pieniek fajny. Nie, Luna?
Gdzie?
Mogliśmy go wziąć ze sobą zamiast schodków do wchodzenia.
Swoją nóżkę
Bo ten nasz pieniek już się rozwalił cały, aż strach na nim stawać.
No ale tak w zasadzie to ona mogłaby przyholować ten pieniek. No ale ty się śmiejesz, bo byśmy go, wiesz, podwiązały i wiesz.
Holować pieniek. Ale do czego byśmy my go przywiązały? Na linę i by ciągnęła jak za linę i by taki szlaczek zrobiła, ślimaka by ze sobą zrobił.
Znaczy takie szorki mamy. I tak prosto dostaje, nie wiadomo kto wiesz, zrędził.
Dobra, teraz się muszę skupić. Czy mi się konik zarysował.
No to idź pierwsza, jak się musisz skupić. Luna. Tak, Luna, puszczaj ją, tak. To uważaj, tam kijek taki, idź prawą stroną, znaczy się. Tutaj bardziej prawo. A tu jeszcze dziura jaka. Po drzewie. Panie. Łomatko. Tyle dziurów. Ale piękne słoneczko. Ale gdyby nie te komary, to by było idealnie, nie? Ale wiesz co powiem wam? Że ja jestem spsiukana offem i jestem na ramionczka, bo mi po prostu było zdecydowanie za gorąco w koszuli i nic na mnie nie siada. Mucha nie siada, komar nie siada, nic nie siada.
To wszystko na esterek.
A chwila, moment, nie wszystko na Estę leci, bo tutaj widzowie potwierdzą albo i nie potwierdzą, że są tu wszędzie komary. Fakt, Esta ma więcej, bo jest czarna.
To rasizm.
Komary są rasistami. Nie, prawda jest taka, że czarne konie są zwykle bardziej błyszczące, ale też dużo bardziej ciepłe, ponieważ no wiadomo, że czarny przyjmuje więcej <laughs> ciepła niż...
Które trwają.
No, tak. No i oprócz tego też właśnie karę, gniadę, te błyszczące, ciepłe koniki. Najmniej chyba na srokatych, na jasnych siadają, bo po prostu odbija światło, a komary lecą po prostu za ciepłem, tak jakby. No i za potem i ciepłem. Wiadomo, że się pocimy, jak jest ciepło, nie? No. A spokojnie. Powoli, Szwec, proszę. Głowa. Głowa, głowa. Luna, super. Patyczek. Super. Powolutku. <laughs> Esta, podnoś nogi, laska. To my jesteśmy. Ona się denerwuje, jak podjeżdżam, a ma gza na szyi. O matko, jak brutalnie.
Chciałam go wyeliminować, żeby wiedzieć dzisiaj.
Zatrzymanie. Uuu. Bo Luna się za bardzo ciąga, nie podoba mi się to.
Chcesz po pieszo jechać?
Nie. Po prostu Luna musi sama, wiesz, dojść do posłuszeństwa, że tak powiem.
Tak.
Wii, nara.
Dobry. Super szybko.
Brawo.
Super. Spokojnie, myszki. Spokojnie, łobuziaki małe. I zaraz, zaraz w lewo.
O tak, prima, no, ale...
Możemy postępować, no. Grzeczne koniki. I mamy słońce i komary. Rodzina w komplecie.
Nie, nie możesz się jej ogonka. To jest nie ten, nieładnie tak. Za ogon wcinać. Ona ma ogonek na siebie, wiesz? I go potrzebuje, nie
Każdy ogonek przysługuje dla jednego konia.
Tak, chyba że jesteś na ramach, to masz pół ogonka.
Chyba że... Nie, no tak, ale chyba że jesteś na padoku i se stoicie w grupie, no to wtedy jeden ogonek może nawet na trzy konie przysługiwać, nie? Zależy, jak się ustawią. A chcę powiedzieć, że nasz nowy pensjonariusz Robin jest Apallosa i on ma ogonek ładny, także...
Znaczy, to nie jest takie...
Ej, no wiesz co, no jak bardzo duża ilość w ogóle nie ma ogonka, albo ma trzy włosy na krzyż, więc jak na Apallosę to jest naprawdę nieźle.
No. Wiesz co, jak na te standardy to ma 80%? To nadal nieźle.
Tak. Ojejku!
Jeszcze.
Ale tornado zrobił. Gdzie ci siedzi, myszko? Nie widzę.
Wszędzie. Nie, w sumie nie widzę z tej strony.
Tak? Bo ona takie tornado zrobiła, że myślałam, że jej głowa wyorbituje. Jadą jeźdźcy, jadą wokół mego sadu. Coś tam dalej, komar mnie gryzie. No, także bardzo quality. Patrzcie, jak ma odstawiony ten. Ej, a wiesz, że masz lewą stopę bardziej na palce odstawione niż u prawej?
Jestem krzywa.
Ma krzywą nogę, jedną bardziej od drugiej. Tak już jest czasami w życiu, że nogi są krzywe.
I teraz
Prosto, w tą cienką, tą.
za sobą.
Ta. Ej. Super, tędy ma. Ej, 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 ej. Zaraz, zaraz, spokojnie. Tak, super, nóżki. Tak, pięknie, Luna. Tak jest. <clears throat> Super. Super, koń. O to chodzi, widzisz? Tak, pięknie. No super.
Powoli. No super koń. Ale mądra jesteś, kurczę blade. Jaka mądra. Na skrzyżowaniu do zatrzymania będę musiała smaczka dać Lunie. Chyba że nie dotrwa w grzeczności. Dobry koń. No, super. Tak jest, brawo i skup. No tak. Dobry koń. Luna. Tak, to. Super, co? Super koń. O, rzodkiewka. Proszę, odwajta. I ja, możesz dalej jechać, bo komary. Tak. Jedziemy do stajni. O, jakie komary, masakra.
Jeszcze jedziemy kłusem czy już tempem?
Masakra. Chcesz jeszcze do skrzyżowania kłusować?
Czy nie, ogólnie nie, bo pytam się, jakie ty masz uczucie odnośnie.
A, ja bym mogła już wstępem, aczkolwiek przez to, że jest tyle komarów, to możemy do skrzyżowania jeszcze kłusować. Tylko uważaj, żeby nie pędziła, nie? Super koń. Tak, Luna. Nie, spokojnie. Tak, tak. Tak, super. Tak, tak. Super. Spokojnie. Głowa. Tak. Pięknie. Super. A to? On super koń. Brawo, Lunieczku. Dobra. I z tempikiem do stajni.
Mhm.
Nie.
Nie wycieraj się.
O, Luniaczka to żebyś się z drogi ją zepchnęła, jakbyś się o nią wytarła. Taki duży koń jak ty? No taką małą Lunę?
Mówię tak, siup, krzaki.
Ale on tak siu
Będziesz się a nie, nie będziesz się orobina wycierać, nie będzie okazji.
poleciała.
Wiem. Tak, to idziemy w komary, to będę się uciekać.
Żegnamy się, bo teraz tak będzie przeprawa, walka o przetrwanie w komary. Także dziękujemy za oglądanie. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, to gratulacje, podziwiamy i
Nie no, Esta wytrwała.
mówię o widzach.
A.
No, dobra, pa pa. Pamiętajcie, że koni wszystko swędzi często po jeździe, więc warto, jeżeli nie dajecie im się wycierać, warto trochę szczotą tutaj. Czy ja panu przeszkadzam?
O, jak dobrze, o jak swędzi. Ojej.
Ale drapionko. Ale drapionko. Ale czochrany. Mogę już założyć kantarek? Nie, najpierw maskę.
Co? Już skończyła pancia? Nie, nie skończyła, myszko, już.
Esta.
O, buziaczki dajesz, tak? Buziaczki dajesz?
Już tak nie ma.
No i maleństwo, kochanie, malutkie. Malutkie maleństwo, kochanie, takie. Dawaj, oj, kantarek zakładamy. Proszę pani, halo? Luna? Luna, Luna. Tu, rybko. Tak jest. Siodełko. No. O. Nigdy nie przechodźcie pod koniem, którego nie znacie. Jakby co.
A jeśli w sumie tego konia znacie, a bardzo go twardy, to też lepiej nie przechodzić.